Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Już trzy dni pod rząd mi się udało i jest tyle tematów, że, że ja jestem w raju obecnie. Ja muszę częściej przerwy robić, bo więcej się dzieje. Nitro wypuścił piosenkę i z chęcią bym na to zareagował, bo było to tragiczne, ale niestety podpiął się pod Mugo wraz z Sentino, a Mugo to jest generalnie bardzo słabe, bo, bo nadużywają copyrighty, dają copyrighty, więc nic nie zarabiam na filmach, co oznacza, że, że mi się nie chce tego robić. Tak samo Mugo z Team X się podpięło, dlatego też na Team X nie reagowałem, ale Gen Z jest super, bo jest podpięte pod Friza, a Friz zawsze był spoko, jeżeli chodzi o takie rzeczy i był otwarty na właśnie jakieś reakcje duperele dzikie węże. Jak nie wiecie, to to Gen Z to są takie no przydupasy Friza, wiecie, taka maszynka do zarabiania dla Friza, ale też no, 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 no wiecie, dla, dla nich też jest to jakiś tam pozytyw, bo jednak nie wiem, na jakie procenty tam się dzielą, ale na pewno coś z tego mają, wiecie, lepiej mieć, nie wiem, dziesięć z miliona procent niż, yy, nie wiem, sto procent z tysiąca, o, wy rozumiecie. O nich to jakoś głośno nie ma, bo nie wiem, jak ekipa robiła to swoje daily, to po prostu każdy oglądał, yy, jakieś tam mniejsze kontrowersje były i, i, i tyle. Yy, tutaj jest podobna ta sytuacja, to nie jest jak z Teamem X, to nie jest jak z tymi różnymi innymi teamami, bo tu żadnych dram pomiędzy nimi nie ma, żadnych większych kontrowersji nie ma. Jedyne, co robią i skopiowali od Teamu X, to właśnie to, że chyba co miesiąc wrzucają piosenki, jakoś, jakoś tak to chyba wychodzi. I też jak Team X zmuszają do jakby każdego do, do śpiewania, pomimo tego, że tam połowa z nich totalnie nie ma talentu i nie powinno śpiewać, to, to, to i tak to robią. No to to jest taki negatyw w sumie Gen Z. Ale w sumie to dla mnie pozytyw, bo wtedy jak te beztalencia próbują śpiewać, to, to ja się mogę pośmiać z tego, więc zobaczymy, jak ta piosenka im wyszła. Yy, nie będę już przedłużał i odpalam tą piosenkę Gen Z Pląs. Ja nawet nie mam pojęcia, co to jest pląs. Czekajcie, zgoogluję. Pląs to skoczny taniec, w którym nie obowiązują żadne reguły. Podczas pląsu osoba tańcząca wykonuje chaotyczne ruchy. Jak widać, pląs zasadniczo różni się od innych tańców, które mają swoje charakterystyczne figury. Aha, czyli Gen Z dość, że bez talencie w śpiewaniu, to jeszcze w tańczeniu. Rozumiem, dobra. Czy to będzie jakaś klubowa muzyka? Po co wy robicie klubową muzykę, skoro ludzie, którzy was oglądają, to nawet o klubie jeszcze nie słyszeli, co dopiero nie mogą wejść do takiego klubu. O, oni tam na tym Gen Z powinni jakieś, nie wiem, Baby Shark, du, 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 co, co, coś takiego, nie tak, takie piosenki, a nie kurde klubowe jakieś. Dobra, po, posłuchajmy, mogło być gorzej, tak? Mogli być Teamem X, którzy też mają takich odbiorców, a śpiewają o, o cztery dwa zero i tak dalej.
Ruszam w pląs całą noc, szkoda czasu na sen. Nawet jeśli to błąd, jutro jest nowy dzień. Dziś tańczę Non stop, to jedyne co wiem. I nawet jeśli to błąd, jutro jest nowy dzień.
Mi się wydaje, że ten jej cały śpiew jest taki strasznie sztywny. W sensie, wiecie, taka klubowa to powinna być, wiecie, luźna piosenka, wow, super, bujanie się, a ona tu brzmi, jakby za karę śpiewała trochę. No w sumie jakby nie patrzeć, wszyscy są zmuszani, żeby na tych piosenkach być, no to, no to bardzo jest to możliwe.
Więc ruszam.
Ja pierwszy raz słyszę ten refren i on już mnie nudzi, więc raczej niezbyt dobry refren, skoro refren mnie nudzi po pierwszym przesłuchaniu.
Nie muszę pytać o plany na dzisiaj, wszystko wiem, na pewno nie będzie stypa. Pewnie u ciebie dziś spokój i cisza, więc niestety to trochę lipa.
No i o to mi chodzi, on tutaj czyta z kartki, a nie, nie śpiewa, tym bardziej nie śpiewa do piosenki, kurde, klubowej, no ja pierniczę i co, że przy takim czymś ma się ktoś bawić, tak? Już to widzę.
Płynie muzyka jak krew, wdech. Bas mnie uderza z głośnika jak sierp. Prawy, lewy, leć. Na polu walki nie znikam, nie. Ruszam w pląs, patrzę na ludzi, którzy tutaj są. I mogę ci powtórzyć, że nie muszę pytać, wszystko się kręci tak jak po orbitach. W nocy tak mocno tańczymy przy bitach, że świt na parkiecie zdążymy przywitać. Ej.
To nie wiecie, to, to, to też nie bierzcie tego, że ja to jakoś hejtuję czy coś, bo tak szczerze mówiąc tylko patrzę na te negatywy, bo pozytywem jest to, że... że uszy na przykład nie krwawią, to, to jest duży pozytyw, bo da się to raz przesłuchać, po prostu ja tutaj mówię bardziej z takiej perspektywy, że no drugi raz bym tego nie włączył. A chyba chodzi o to Gen Z, jeżeli chodzi o piosenki, że, że, że jakby chcą większe mieć zasięgi niż na normalnych filmach, a oni na tych piosenkach mają praktycznie takie same zasięgi jak na, nie wiem, lepszym pranku na Frizie czy coś, no, no, no nie o to chodzi chyba, ludzie mają to drugi raz odtwarzać, a nie tylko raz i wow, okej, da się słuchać i tyle, i już o tym zapominają. O, tak to lepiej powiem, niczym się ta piosenka nie wyróżnia od innych YouTube'owych piosenek. Ani nie jest taka gówniana, że drugi raz się prze- chce przesłuchać, jak się samemu sobie torturuje uszy, ani nie jest taka super, żeby ją puścić drugi raz.
Znam przepis na poncz, tak jak znam przepis na pląs. Nieważne czy klub, czy dom, no bo zawsze trzymam pion. Dobrzy ludzie przy nas są. Widać to, living la vida loca.
Nie wiem, tu teraz brzmiała trochę jak liczę zielone. Nie pamiętam jak to było, ale ten Palion co wypuścił piosenkę. No kurde, ja właśnie nie wiem, czy to jest problem tego, jak oni to śpiewają, że to jest takie strasznie sztywne, czy ten beat jest taki nudny? No jedno z dwóch, widzowie, napiszcie mi w komentarzach, bo, bo ja się nie znam aż tak. Ale ogólnie widzę, że nie tylko ja mam taką negatywną opinię, bo teraz sprawdziłem sobie, włączyłem wtyczkę i jest dziesięć tysięcy dislike'ów do sześćdziesięciu lajków, tysięcy lajków, więc, więc według mnie no bardzo dużo, dużej ilości osób się to nie spodobało. Widzicie YouTube, dlatego widoczność dislike'ów jest bardzo ważna, bo inaczej ja bym sądził, że to we mnie jest problem, a nie w tej piosence.
Robię to nie na pokaz, jak w mojej szklance koktajl. Spontan, to jest najlepsza forma, gdy atmosfera dobra, Nie żadna melancholia, taktyka niezawodna. Taniec do wschodu słońca, to już ostatnia prosta. Jak Patryk, zostaje do końca.
Ja za to chyba nie, nie zostanę do końca tej piosenki. W sensie, no refreny na pewno wyrąbane, bo, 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 bo nie chce mi się tego słuchać, tych refrenów, bo jest nudny, ale zobaczymy ich zwrotki pojedynczo.
Tańczę, po to chyba jest ten parkiet. Problemami się nie martwię.
<laughs> Mamo, my chcemy Oliwkę Brazil, Oliwka Brazil w Gen Z. Znaczy w domu. <laughs> Nie no, nie mogę, co to jest w ogóle? Oni na pewno wiedzieli, oni specjalnie to zrobili, na sto procent. No cóż, czyli oficjalnie mamy family friendly Oliwkę Brazil, tego nam w Polsce brakowało.
No bo dzisiaj są nieważne, więc zobacz, jak co tańczę. To mój plan A, nie plan B. Trochę jak Jordan Last Dance. Robię to, póki nie padnę.
Nie wiem, ale, ale to wbicie w beat na pewno typu Oliwka Brazil mi się bardziej podobało niż ta końcówka. Ta końcówka takie... No nie, no strasznie ta, ta piosenka jest taka no, no bardzo, bardzo, nawet nie przeciętna, tylko do dupy.
Zawsze. Zanim powitam wschód, biodra wprowadzę w ruch. Tańczę do utraty tchu, rano nie czuję nóg. Ty chyba zgubiłeś krok, widać, że trochę masz dość. Weź lepiej odejdź na bok, poruszam w pląs, ruszam w pląs.
Nie wiem, też, też strasznie, strasznie przez to, że oni robią te piosenki z tą samą osobą, co ekipa robi, ta piosenka też mi tak ekipowo brzmi, nie? Jakby gorsza ekipa dosłownie, no to jest takie trochę podsumowanie Gen Z. Bo nawet piosenki słychać, że to po prostu bro jakby robi, nie wiem, ścieżkę do tego, jaki ma być flow i w ogóle i, i no, no i słychać to, że to jest jak ekipa.
Kiedy znów jesteś obok, wystarczy jedno słowo. Ucieknę taką nocą, by tańczyć tylko z tobą. Jak zakazany owoc, smakuje każdy moment. Kiedy łapiesz za dłonie mnie, to wiem, że nie utonę.
Okej, na pewno Kartoni lepiej poszło niż w ostatniej piosence, gdzie ona była, bo tam to była tragedia, ale... A i tak nadal, no... Nie, nie zmuszajcie się do tych piosenek, no serio. Wiecie, na przykład wujek Łuki wie o tym, że na piosence by brzmiał sztywno, tragicznie, by zaniżył ocenę ogólnie całej piosenki. Dlatego nie śpiewał. Tak samo ta Paulina od Minimajka, dlatego nie śpiewała, tylko powiedziała tam jedno słowo, więc nie możecie robić tak samo?
Chyba że w tobie to dziś jedyne, co robię. Ty jesteś moim nałogiem. Chcę cię mieć tutaj na co dzień. W klubie dziś ogień, ogień, ogień. Szyby wypadają z okien. Spora kolejka pod klubem dziś jest naszym wrogiem. Spoko, wejdziemy bokiem.
Nie wiem, jedyne co tutaj w zwrotce Kartoni zauważyłem ciekawego i co mi się podobało, to fragment jak dali, że wygląda jakby tańczyła, ona tam się wywala na wrotkach. To, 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 to jest śmieszne. <laughs>
Last one on the party. Niech ze mną hula każdy.
Nie, nie jestem jak Sobel, no bo zostaję do końca. Ale czuję się bandytą, no bo kradnę te imprezy. Twoja ręka już pod filmem wypisuje pokczam.
Nie wiem, jeżeli nawet Patryk źle brzmi, a on zazwyczaj albo neutralnie brzmi, albo dobrze, to, to chyba faktycznie jest to wina bitu. No, no, on, oni mi tu nie pasują, tym bardziej Patryk na taki bit.
Chciałbyś taką przeżyć. Robię krok za krok, wiem, że to nie błąd. Bicie drop za drop. Dają prop za prop, znowu mrok i noc, a ja wchodzę w to. One przychodzą, no i odchodzą tu stale. Co tu jest grane? To a słucham.
Oj, to racja. Przyz przynajmniej, przynajmniej przyznali y, mi rację, że to jest asłuchalna ta piosenka, więc y, dziękuję ślicznie. Znaczy wiem, że tu chodzi o tego, kurde, tego chłopa, co wywalił swoją dziewczynę za to, że paliła szlugi, że, że jego muzyka jest asłuchalna, no ale oni nie mogą tego mówić o innych piosenkach, no, tym bardziej na takiej piosence. Wiecie, to jest jakbym ja mówił, że nie wiem, kanał Rewo jest gówniany, no, no nie mogę tak powiedzieć, tym bardziej na tym kanale. <laughs>
Mam pakiet endorfin, gdy wokół moi ludzie. Tak się robi pląsy, jeśli chcesz, to cię nauczę, bo są tu moje ziomki i ziomalki w całym klubie. Dzisiaj party jest takie, jak lubię. Ta, ta, tańczyć każdy
Ej, w sumie on chyba najlepiej na tym wszystkim wyszedł na tej piosence, ale to chyba tylko dlatego, że brzmi inaczej. B- brzmi inaczej i jakby wychodzi y, poza ten taki monotonny, to co jak oni nawijają do tego bitu.
może, więc lepiej rusz się z miejsca. Ten parkiet nie jest wrogiem, więc przestań grzać te krzesła.
No i ponownie wraca do asłuchalnego... asłuchalnej piosenki, aczkolwiek piosenką to jest naciągane to nazywać. Róbcie mniej, yy, ale lepiej, nie wiem, mniej dawajcie ludzi do tych piosenek, tylko ludzi dawajcie tam, którzy serio mają chęci do śpiewania, jakiś pomysł. No i mniej brzmicie jak bro. To są moje takie trzy złote porady dla Gen Z. No i to by było na tyle, ogólna ocena dwa ziemniaki. Ja spierniczam, widzowie, miłego dnia wam życzę i widzimy się jutro prawdopodobnie. Na razie. A zostaw lajka, bo... Bo nie mówię o lajkach już na początku, tylko na końcu. Taki, wiecie, trochę, trochę zmiana, wiecie, nowy rok, nowy ja. <laughs> I suba zostawcie wyciule.